Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Adam, tu jest Maciuś, za kamerą jest Wiola i nadszedł dzień, na który Wy, drodzy widzowie, bardzo długo czekaliście i my na to czekaliśmy, czyli wykurzymy tego obślizłego glonojada, który na górze obciskuje naszego Kamusia, którego oczywiście ona nie docenia, bo jak widzieliście w poprzednim odcinku, bardzo się dla niej starał, bardzo. Każda kobieta by chyba chciała takiego mężczyznę, a ona nie potrafi tego docenić. No więc dzisiaj zrobimy wszystko, żeby stąd po prostu ją wykurzyć i wyrzucimy, wyrwiemy tego chwasta obrzydliwą jędzę, która po prostu czerpie, czerpie korzyści tylko z Kamusia, a on jest zaślepiony, ma opaski na oczach i niczego nie widzi, no ale tak jest, jak się człowiek zakocha, tak?
W glonojadzie.
No ale nie po... Tak, glonojadzie, no niestety. No sami wiecie, o co chodzi.
Może usta mu się spodobały.
No możliwe, możliwe, ale taki sam czerwony przycisk, jaki macie tutaj nad paluszkiem, zostawcie tam na dole i w dzisiejszym odcinku zrobimy wszystko, aby stąd po prostu tego wykopać.
A on jest głupi.
Krótko mówiąc, musi stąd wyjść w trybie natychmiastowym, tak?
Dokładnie. Musi...
Wyjść, wynieść ją. Ona sama stąd nie wyjdzie.
Ona stąd wyleci.
No to trzeba będzie ją wynieść w trybie natychmiastowym.
Dokładnie.
Ona stąd wyleci, dokładnie tak.
Dobra, chłopaki, słuchajcie, jaki mamy plan? Ostatnie e, w ogóle nie wypaliły, ona dalej tu jest, nie wiem dlaczego, po co, więc musimy wymyślić coś o wiele lepszego.
To ja mam takie pytanie jedno. Jak ona z nią zerwie, znaczy on z nią zerwie, czy tam, no wyniesie się, to ja mogę sobie ją wziąć, czy nie?
No, no, no.
Ty chyba sobie żartujesz.
No szalałeś takiego glonojada
Tego glonojada?
No a co to?
będziesz chciał, stary.
Co, ty byś nie pogardził?
Możesz sobie na, no, nawet nie, stary, nie ma takiej opcji, dobra, my musimy
Dobra, znajdziemy ci lepszego.
No ale przecież to nic złego, no co, co?
stąd ją wykurzyć.
Nie, bo jak ty ją weźmiesz, to ją...
To mogę czy nie?
Nie.
Pójdziesz sobie na drogę i znajdziesz sobie lepszą, stary. Po prostu hobby.
Tak? Dobra.
Tak, taką samą
My ci to,
To tak,
znajdziesz, nawet
my ci to ogarniemy.
znajdę.
Ale dobra, musimy objąć strategię, musimy po prostu objąć strategię jakąś.
lepszą.
Pierw, co można zrobić na początku?
No pierw, ale to musimy najpierw sprawdzić. Musimy, możemy im przeszkodzić te mizianie, bo oni u góry sobie tak cudownie razem leżą.
To wpadnijmy tam po prostu.
Tak, przeszkodźmy im tam,
Że się do nich...
Tak?
E, przysiądziemy się do nich.
przeszkodźmy.
Będziemy im przeszkadzać, gadać, krzyczeć, kłócić się.
Dokładnie, oni, oni chcą prywatności, samotności, teraz to tego nie otrzymają, nie ma opcji.
Nie będą dzisiaj mieli, nie będą dzisiaj mieli.
No to idziemy tam po prostu, nie? Co, co będziemy się zastanawiać?
I to będzie pierwszy krok, a później już będzie coraz grubiej. O.
Co tam, misia?
Co wy robicie?
No troszeczkę przecież mam umilić dzień, co?
Ale co wy robicie?
Agatko!
O.
Co tam, Kamusiu?
Co, co tu się dzieje?
Ale no...
Jak tam? Leżycie sobie? Fajnie?
A po co pukać?
No dobra, ale...
A jak tam się czujesz w ogóle?
Ty miejsc nie pukać.
Weź, weź, nie nagrywajcie
Co tam u
Chodź, wyjdziesz
mnie, no.
was? No właśnie, może, może chodź z nami gdzieś, co?
stąd, po co ty tu No chodź, nie ma co, żebyś tu
A nie tylko z nim spędzasz czas.
Boże, ale ty masz fajne włosy!
siedziała, chodź. No chodź, śmiało, no piękne
Słuchaj, musisz
Wypożycz troszeczkę
mam włosy,
poradzić.
dziewczynę.
piękne.
Musisz stąd dzisiaj wyjść. Ale
Może pożyczyłbyś nam dziewczynę, co?
Dobra, weź tą kamerę, stary.
dla ciebie.
Pójdziemy. Ale nie, bo ja...
Gdzie to widzisz, że jestem zajęty.
Ojeju, zajęty czym?
Stary, jestem zajęty.
Leżysz sobie.
Co ty takiego robisz?
Leżysz sobie tylko, to nie jesteś taki zajęty.
Co tam, jak się czujesz?
No właśnie, jak tam u ciebie?
Fajnie?
Dobra, puść mnie.
Ojeju!
Puść
No ale...
Dlaczego?
mnie, wchodzicie i przerywacie mi.
No ale widzowie też chcą zobaczyć, jak wy się tam miziacie i w ogóle, nie?
Coś ważnego przerwaliśmy, czy jak? Coś ważnego?
Właśnie, o co ci chodzi?
Nie coś ważnego, tylko po prostu...
No to nic nie przerwaliście.
No właśnie, to wszystko okej. Chodźcie z nami troszeczkę czasu spędzić, a nie tylko sami na
Właśnie,
Nie, bo
osobności.
chodź do nas z nami.
spędzam czas akurat... O, teraz za, zostaw mnie, Wiolka, spędzam czas z Agatą, dajcie mi spędzić czas z
No to może...
Ale
Agatą.
Ale co?
Cały czas mi przeszkadzacie.
będziesz z nami.
Nie, cały czas to nas unikasz i z nią spędzasz czas.
Tak, bądź na ciebie, sobie razem spędzać czas.
O, idziesz z nami, tak?
No, dokładnie, chodźmy na dół, będzie fajnie, przyjemnie.
Przestań, Wiolka, przestań!
Nie! Musimy tutaj dzisiaj spędzić Razem czas.
Nie, nie będziemy spędzać razem czasu, ja spędzam...
Tak, ale odkąd ona tutaj jest, to mało.
Powiedziałem wam, że będę spędzać czas ze swoją dziewczyną i specjalnie to w tym momencie wykorzystujecie.
Mm, nie.
No ale
Nie,
Zostaw mnie.
możesz spędzać czas i z dziewczyną, i z
nieprawda.
No właśnie.
nami.
No właśnie, możemy tak razem.
Ale chciałem z nią na osobności!
Ale musimy się zintegrować,
No to wy...
O.
wiesz, że jej nie lubimy, więc chcemy ją polubić, więc pokaż z nami dobre.
A...
Na, nawet do mnie nie mówcie. Wynocha, wynocha, wynocha!
No ale no to chodź z nami.
Ale my jesteśmy u siebie.
A.
Słucham?
A, dobrze słyszałeś. No dzisiaj tutaj spędzamy czas.
Ale my nic złego nie zrobiliśmy, tylko sobie
No ja,
A ty?
poszliśmy z wami.
przerwaliście mi.
Jak? Ale co przerwaliśmy takiego?
A co przerwaliśmy właśnie, no?
No co? Co? No właśnie.
Jezu Chryste.
Co, no chcesz mnie siłować?
Ała!
Ej, no pospędzaj z nami czas.
Ma długie pazury? Karzeł! Adam, weź to wyrwij, szybko.
Za, zaraz.
Macie nam nie przeszkadzać, rozumiecie? Macie nam nie przeszkadzać. Zachowujecie się podle i tyle, no.
Dobrze,
Dobra.
Już to, już to się nie
przepraszamy cię.
Na, nic już się nie powtórzy, nic nie będzie takiej sytuacji.
powtórzy. Tak.
Boże, zaraz idę polecam.
Dobra, ale musimy troszeczkę łagodniej, nie możemy aż tak, jak jakieś zwierzęta.
No dobra, może trochę za mocno.
To łagodniej.
No, ja bym, nie wiem, do jedzenia napluł na przykład.
No dobrze, ale to stopniowo. Musimy na razie obmyśleć strategię na cały dzień, bo w takim...
Ale żeby ich tak nie wystraszyć.
Tak, jak tak będziemy robić, to one nie, oni niedługo do hotelu sobie pojadą i tyle będzie.
Ja bym muzyki se posłuchał na przykład.
O właśnie, oni teraz poszli pewnie coś obejrzeć, to my możemy...
Ja bym posłuchał. No Adaś, nie posłuchałbyś?
No, to jest być.
Pewnie, żebym posłuchał.
No.
Posłuchalibyśmy jakiejś takiemu.
Ja tak, taką, no, mam ochotę na taką wiksę niezłą.
A jeszcze puścimy tej, której on nie lubi.
Tak, czyli idziemy do studia i przeszkadzamy im, żeby nawet nie mogli nic obejrzeć. Dobra, lecimy.
Co tam, Kamusiu? Przepraszamy, że ci tak przerwaliśmy tam na górze. Przepraszamy was. Co oglądacie?
Boże, możecie, możecie to nagrywać? No co oglądamy?
No, widzowie też chcą zobaczyć.
Co oglądamy?
Jakiś tam film szybko.
A wy, gówno was obchodzi, co oglądamy tak naprawdę, tylko chcecie nam uprzykrzyć.
Nie, nieprawda, właśnie nie. Chcemy też z wami troszeczkę czasu spędzić.
Ale my nie chcemy z wami spędzać.
No właśnie, to nas dziwi.
No dobrze, to dobrze, okej, zostawiamy ich, nie przeszkadzamy już im.
Dobra, zostaw.
Ej, dobra, my idziemy odpalić muzykę z Maćkiem, a ty nagraj reakcję, dobra.
Dobra, tak, no odpalicie muzykę, to przyjdźcie na, do góry, żebyśmy zrobili burdę.
Możecie wyłączyć muzykę?
Ale to tak głośno gra po prostu w studiu, nie wyciszone jest dobrze chyba.
Przepraszam cię, tak.
Chyba...
Możecie wyłączyć muzykę? Możecie muzykę wyłączyć?
Nie słyszę, co?
Ale może pobawmy się troszeczkę.
Muzykę czy możecie wyłączyć?
Co wy robicie? Czemu nie możecie Kamusiu!
No zostaw!
Jak? No ale...
A co wy nagrywacie?
A co, zabraniasz nam teraz włączać muzyki? Taki jesteś? Chcesz nas tu uwięzić? Masz problem, żebyśmy włączyli muzykę?
No, pobawmy się troszkę.
Tak? Taki będziesz?
Ale macie...
Ale co ci przeszkadza? Chcesz powiedzieć, że mamy wolną rękę.
Maciuś, Maciuś, atakuj teraz,
Śpiewaj!
Muzykę.
atakuj. Dawaj, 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 dawaj.
Może nas jeszcze zamknij w pokoju, żebyśmy nie
A, a tu, tutaj masz dobrego, może potańcz z Maciusiem, potańcz troszkę z Maćkiem, co?
Chodź, poglądamy, chodź. No chodź, patrz się, poglądamy.
Da, dawaj, potańczyj z Maćkiem troszeczkę.
On jest... I tak go nie ma, no patrz się, patrz, o co tu jest?
Kamuś!
Nie ma go, poszedł.
Kamuś!
No poszedł ci on, chodź, patrz się, śmiało.
No dawaj, no. Mać, Maciuś też fajny chłopak, co ty?
Nie chcę z Maciusiem oglądać, miałam
Ale czemu?
No chodź.
To z nami obejrzysz.
Nie ma z nami, Wiola jeszcze jest, no chodź, patrz się.
Kamuś, zobacz, poszedł.
O, O Boże, większych filmów sobie nie mogę zrobić.
O, ale wy mi zaraz, ale wy mi zaraz znowu będziecie chcieli coś zrobić.
Oj...
Nie no, o,
Nie, gdzie tam?
Ej, a jak tak mocno
chodź, chodź, tu, tu.
My jesteśmy bardzo przyjaźnie nastawieni.
ci ścisnę, to to wszystko wyleci?
Chodź, no.
Kamuś!
Słyszysz?
Nie ma go.
Jak to wszystko, jak ci ścisnę wargi, to ci wyleci ten cały...
Maciuś, zajmij się nią porządnie, co?
Co się zająć? Wiola, idź, daj.
O,
Dobra.
Daj spokój.
Kamuś, bo teraz musisz iść na chwilę.
Dobra, odłączyłem wam internet i nie posłuchacie sobie muzyki, także...
Musisz iść na chwilkę, bo tutaj Maciuś się teraz zajmuje.
Ale przecież ja też mam internet.
Fagatko.
Dobra, weź, Wiolka. Bo, odejdź, Wiolka, nie dotykaj mnie.
Ojej, a dlaczego? Ale coś masz brudnego.
Nie dotykaj mnie.
Agatka, co ty taka smutna?
Nie dotykają po...
Nie, gdzie tam? Co ty się przejmujesz?
Przestań, Wiolka, przestań. Tak, to jest pajacerka. To jest pajacerka, którą
Ale ja chcę się po prostu z nią zaprzyjaźnić, co ty myślisz?
Ja bym posłuchał muzyki jeszcze, albo coś innego porobił.
Ale w ten sposób się ze mną nie zaprzyjaźnisz, nawet ci nie będę lubił.
Zaprzyjaźnię się!
A to co takiego mieliście dzisiaj w planach, że wam przeszkadzamy cały czas?
Chodź, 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 chodź.
Co tak?
A co, co mieliśmy w planach?
No właśnie, no co mieliście?
No co, spędzić czas razem.
No ale to cały czas jesteście razem.
A filmu nie możemy nagrać? Filmie powinniśmy nagrać też.
No właśnie.
Ale film ja mam, na zapas.
Pokażę na dworze.
No dobra, okej, ale to nie zmienia faktu.
Ale to po co dzień wolny?
O!
Dzień wolny?
O! I od razu dzień jest piękniejszy.
Dobra, przestańcie, pa przestańcie pajacować.
Z... Od...
Ale się wkurzył. No trochę bardzo się wkurzył.
No.
Ja też się zaraz wkurzę. Weź rączkę, proszę.
No ale nic dziwnego, że się wkurzył.
Dobra, trzeba lecieć na plan.
Grubo trzeba lecieć, a nie się zastanawiać.
Grubo, dlatego ja mam plan.
Co
No to słuchamy, słuchamy.
Tego planktona trzeba zabrać od niego.
No tak.
Dobra, wejdę tam i powiem, o, Latko, wiesz, jak chciałam się zaprzyjaźnić, chciałam się tam wyjaśnić, po prostu przegadać dziesięć minut.
I myślisz, że ona w to uwierzy?
Tak, bo ona jest tępa, hello, ona we wszystko wierzy.
No dobra, okej. I co dalej?
No i po prostu, że z nim chcę z nią pogadać, że pójdziemy na świeże powietrze i w ogóle tak. I tam jest ta szopa, więc zamkniemy.
No, no, no.
Bo jak w domu ją gdzieś zamkniemy, to ona będzie drzeć mordę, to cały dom ją usłyszy.
A. I powiemy Kamusiowi, że ona wyjechała, że ona nagadała na niego coś.
Tak, tak, i słuchaj, i weźmiemy jej telefon i zaczniemy do niego pisać, że to już koniec, a ja powiedziałem, a ja powiem, że poszłam z nią pogadać, żeby ona z nim zerwała i ona zerwała i w to uwierzyła.
Ja, ale jak na spacer, co ty chcesz z nią wokół domu chodzić? Przecież szopa jest.
Tutaj pójdziemy tam i ty się weź gdzieś tam ukryj i ty ją wypchniesz.
Dobra, zaraz to obmyślimy, ale najpierw to idź z nią pogadaj.
Możemy cię, albo możemy cię z nią tam zamknąć, chcesz?
Nie, dzięki. Albo w sumie?
Nie, nie, nie.
Ale będzie ci tam potrzebny. Dobra, nieważne, nie było pytania.
No właśnie.
Szkoda.
Tak.
To będzie zbyt podejrzane.
Dobra, ty idź na dwór, my idziemy do góry, żeby to zrobić.
Idę.
Ale żygać mi się chce, mam być dla nim.
Dasz radę, chociaż chwileczkę.
Cześć!
Ja
O, już w masce. Słuchaj, przepraszam. Trochę nam odbiło. Ale chciałabym z tobą porozmawiać, Fagata.
Nie idź.
W końcu,
O czym niby?
Nie, idź stąd, Wiolka.
dlaczego cię tak bardzo nienawidzę? I chciałabym...
Żeby wyjaśnić, wyjaśnić to całe spięcie w końcu.
Tak, bo może jak się w końcu dogadamy, czego ja w tobie nie lubię,
Nie idź.
Ale Kamuś to będzie dla ciebie też na korzyść.
a ty we mnie? Tak to jest na korzyść, bo ty chciałbyś, żebyśmy się zaprzyjaźnili i może w końcu to nastąpi.
Nie, nie idź, Agata.
Po prostu muszę ci w twarz powiedzieć wszystko,
No właśnie.
A ja chcę spędzić nareszcie czas z Kamusiem.
co myślę. dziesięć minut i obiecuję, że więcej wam nie przeszkadzamy.
I da się nam?
I resztę dnia macie wolne tylko dla siebie.
Tak, nawet wyjdziemy z tego domu.
Dokładnie.
dziesięć minut i nawet wychodzimy, Kamuś.
Opłaca się.
Ona o coś kręci.
No da.
Ja?
No, znam ją.
Nie znasz mnie.
Opłaca się.
Ale wiesz, że dotrzymuję obietnicy, jeżeli mówię, że za dziesięć minut wyjdę z tego domu, to z niego wyjdę.
Ale Wiola, Wiola naprawdę przemyślała przed chwilą, było jej bardzo, bardzo szkoda tego, co zrobiła.
Ale o czym chcesz pogadać?
Gdzie mój telefon?
No, co w niej nie pasuje mi. Może się jakoś dogadamy.
Co? Gdzie masz telefon? Nie wiem.
O, jak coś to będę pisać, dobrze?
Dobra.
Chodź, ja sobie zapalę papierosa.
Ale po co my wychodzimy na dwór?
Bo ja sobie zapalę papierosa, będzie świeże powietrze, tak mi się bardziej otworzy na ciebie umysł.
Tylko mi nie smuć, proszę.
Dobrze, no nie będę, przecież wyjdziemy na zewnątrz.
Chodź, chodź Adaś z nami.
A czemu ty to w ogóle nagrywasz?
No bo chcę...
Bo myślę, że wszyscy chcą uwiecznić moment, kiedy pogodzenia.
Dokładnie. Kiedy się pogodzicie w końcu, chcę to uwiecznić, żeby widzowie zobaczyli. Też na to czekają, tak?
Że w końcu się dogadałyśmy i w ogóle chodź tam się przejdziemy. Słuchaj, no miałaś rację, no. Co mam ci więcej powiedzieć?
Z czym?
Mam problem do ciebie z tego powodu, że no jestem w nim zakochana. Więc od początku naszej współpracy.
Wiedziałam. Czemu zawsze trafiają mi się chłopacy, w których są zakochane przyjaciółki? Czemu?
No, no, wiesz co, ja go znam już tyle, tak go poznałam, on naprawdę jest kochany i w ogóle.
No ja wiem, że jest kochany, dlatego jest moim chłopakiem.
I po prostu jak, i dlatego tak mnie denerwuje to, że jesteś z nim ciągle, bo zawsze ja byłam, wiesz co, ja jestem, no wiesz co, non stop mu pomagam we wszystkim i teraz się zajmuję tobą, a tak to zwraca uwagę na mnie i mi to pasowało.
No ale musisz się z tym pogodzić, serce nie sługa, nie możesz nikogo zmusić do kochania cię.
No ja no co, słuchaj, muszę ci ogólnie coś pokazać, wiesz, to telefon.
Dobra.
No.
Co mi chcesz pokazać?
Mm.
Co tam w ogóle tak szeleści w tej szopie?
A właśnie, słuchaj, chodź zobaczyć, mam że na Guinnessie ee, te makocięta. Serio? No, zobacz.
Gdzie? Czemu to jest tak ciemno?
Chodź tu, stój! Chodź tutaj, chodź!
Zamykaj, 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 szybko, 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 dasz radę.
Spokojnie, będzie dobrze wszystko. Zamknęłaś czy nie?
Ty, ale Maciek nie ma być w środku przecież.
Zostań, no spokojnie, pokażę.
O Boże, a teraz to już nie wiem, komu współczuć, czy jemu, czy jej.
Tak. O, bieda.
O...
<laughs> Zostaniesz tam, co ty myślisz, ale ty jesteś
Oj, przykro nam, przykro nam.
Ale będzie fajnie,
tępa.
Masz telefon odblokowany wszystko?
Marek.
Tak.
O, okej, no to lecimy, lecimy.
Dobra, chodź, idziemy do środka.
Karzeł z nią... Patrz.
Siemka.
Gdzie jest Agata?
E, no, wsiadłam w taksówkę i pojechała.
Mm.
Dobra, weź, Wiolka, ty się nie uśmiechaj, też to widać od
No właśnie o to chodzi, że to jest...
Naprawdę.
razu, że kłamiesz.
Ale to jest prawda. Ona wsiadła w taksówkę i pojechała.
Ale serio.
No ale zobacz, jak się Wiolka uśmiecha. Jak ona się uśmiecha, to znaczy, że kłamie. Dobra.
No właśnie...
Nie, po prostu powiedziałam, żeby z tą zerwała i z tą zerwała.
Gdzie jest?
Powiedziała, że później ci wszystko wyjaśni w S M S-ach.
A czy...
No sorry.
No właśnie.
Uważaj, bo...
Po prostu zmądrzała. Ja wiem, że to jest, że trudno, żeby ona zmądrzała, no ale w końcu tak się stało.
Ale stary, zadzwoń do niej, jeżeli nie wiesz, to zadzwoń, śmiało. Wszystkiego się dowiesz.
No, ale przestańcie mnie wkręcać. Jesteście tak... Dobra, to co mi dzisiaj zrobiliście, to jest naprawdę niemiłe z waszej strony. Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi, ale...
No bo jesteśmy właśnie przyjaciółmi, my, my ciebie będzie...
Właśnie jesteśmy i cię chcieliśmy przed nią chronić, bo masz klapki na oczach i nie widzisz, jak ona się zachowuje, bo cię jak cię wykorzystuje i jesteś tylko dla niej po jedno.
Tak.
Ona chce tylko twojego fejmu i kasy. Czego ty nie rozumiesz? I co ty? Minęło z pięć minut, a jeszcze nawet nie zadzwonił.
Zaraz zadzwoni, na pewno.
Może się, może się z tym, mm, może się, że się cieszy może jednak, że z nią nie ma.
A możliwe.
Bo ja
Nie wiadomo, co w głębi czuje. Choć jak się tak stara, no to na pewno był zakochany. Dalej jest w sumie.
To jest obrzydliwe. Jak dla takiego czegoś może się wystawić.
No ale wiesz, że też go zranimy. W jakimś stopniu na pewno go z... Pisze.
Gdzie jesteś?
On zaraz wybuchnie.
Mm. Nie będę.
Wielu dziewczyn, że dzwonimy. Odrzucam, odrzucam.
Ale wiesz, że w jakimś stopniu na pewno go zranimy i będzie cierpiał. Żebyś nie, nie przesadziła tylko, bo może odczuć, że to jest trochę coś podejrzane jednak tej. Uuu, będzie, będzie. Kamusiu nasz kochany, co się dzieje?
Co jej nagadałaś?
Ja nic.
Co jej kurwa nagadałaś?
Prawda.
Ale ona nic nie powiedziała przecież
Jaką prawdę?
Naprawdę po prostu o tobie.
takiego.
Jaką prawdę? Nie nagrywaj tego, jaką prawdę?
No ale...
Że nie może z tobą być.
Że słucham?
Powiedziałam, że ma, że jej nienawidzę, że po prostu jej zrobię krzywdę, jak od ciebie nie odejdzie i że jej się stanie coś bardzo złego.
W tym momencie masz to odkręcić. W tym momencie, nie, to nie obchodzi jak to zrobić.
Ale jak?
Masz, macie to odkręcić.
Rozmawiałeś z nią? Rozmawiałeś z nią? A rozmawiałeś z nią?
Stary! O!
Co ty myślisz, jakby cię kochała, to by w to nie uwierzyła.
No słucham, no ale...
Wykorzystała co mogła i sobie poszła.
Macie to odkręcić!
No ale to co ci takiego powiedziała? No słucham. To...
Co? <laughs> Gówno cię obchodzi, co mi powiedział. Masz w tym momencie to odkręcić. I ty
Ale stary,
Ja nic nie będę odkręcać.
jesteś współwinny.
ale stary...
Jesteś współwinny.
Wiesz, że ona cię wykorzystuje cały czas. Ona cię wykorzystuje.
Ona cię wykorzystuje. Czemu nie
I będzie cię dalej
W
rozumiesz, że ona cię nie
wykorzystywać.
dupie to mam. Gdzie pojechała?
kocha?
Gdzie pojechała?
Nawet... A ja nie wiem, powiedziałam, że wsiada w taksówkę i jedzie.
Tracisz nerwy tylko na niej. Mówię ci, tracisz nerwy tylko na nią. Stary, naprawdę.
Stary, doigrasz się.
Poprosiła mnie...
Ale co? My chcemy ci pomóc, rozumiesz?
Doigrasz się.
Chcemy ci pomóc.
Doigrasz się. Doigrasz się.
Nie rozumiesz, że to jest dla twojego dobra? Nie widzisz, co ta dziewczyna z tobą robi? Niszczy cię! I nas! I naszą ekipę! Wybacz, że tak wyszło, ale to naprawdę dla twojego dobra.
My nie chcieliśmy źle, stary, chcieliśmy cię naprawdę ochronić.
Miałeś naprawdę klapki na oczach, ona na ciebie źle wpływała.
No dobra, trochę to przemyślałem i rzeczywiście mogliście mieć rację. W sensie ona mi napisała, że... No dobra, to już było przegięcie, że szuka sponsora.
Co ty gadasz, stary?
No szukała.
Aż tak.
Ale, ale ty się dziwisz? Przecież po ostatniej sytuacji w galerii, co to było?
Pieniędzy wydałeś na nią.
No właśnie.
No ale tak wprost napisać, że szuka sponsora.
I jej to nie pasowało.
I najgorsze, co napisała, teraz przed chwilą, nie wiem, tak z dwie minuty temu dostałem es em es a, że zawsze kochała i będzie kochać Stewarda.
No i stary, sam widzisz, sam widzisz, jaka to jest jędza. Ona, ona wszystko...
Miałeś tylko jej taką odskocznię.
Tak, ty byłeś jej marionetką, ona manipulowała tobą cały czas, stary.
W ogóle miałeś nas w dupie, zacząłeś się nią zajmować, ona cię traktowała jak jakiś przedmiot.
Tak, i ona cały czas, cały czas ciebie zabierała, tak?
Ona w ogóle miała w dupie.
To razem wszyscy spędzaliśmy dużo czasu, a odkąd ona była, to co?
No dobra, mam świnkę jeszcze.
<laughs> Masz świnkę. Znajdziesz jeszcze nie jedną świnkę, ty się nie martw, stary.
Znajdziesz lepszą, która będzie odpowiednia dla ciebie.
Idę się przewietrzyć, gorąco mi strasznie. No nie spodziewałem się szczerze tego po niej. W sensie myślałem, że jest inna.
No stary, nie dziwię się, byłeś zakochany, miałeś klapki na oczach, no ale lepiej się dowiedzieć wcześniej niż później.
Ale nie, jakie klapki na oczach?
No miałeś, byłeś zaślepiony nią strasznie, ona tak tobą manipulowała.
Jakie... Ja muszę zapalić.
Ale będzie tylko lepiej, naprawdę, będzie tylko lepiej.
Wziąłem wioli fajki, muszę zapalić.
Ale ty nie palisz przecież.
No i co? No ale dzisiaj muszę zapalić. No zerwała ze mną laska, no stary.
No, no jak chcesz.
Masz ognia?
<sighs> Nie, nie mam takich rzeczy, nie mam.
Ja też nie wziąłem, nie przemyślałem.
No odłóż lepiej tego szluga, nie pal, stary. Szkoda zdrowia, szkoda nerwów, które sobie i tak już...
Nie chcę palić, ale dzisiaj słabo mi, serio, słabo mi.
Nie. Nie pal, stary, nie warto. Nie, nie pogrążaj się przez nią. Ona pewnie teraz liczy na to, że ty będziesz taki smutny chodził.
Myślisz?
Tak, na pewno. Ale pokaż jej, że jesteś silny.
Ja stary, ja na pewno coś słyszałem.
No ale co takiego, nic nie mogłeś słyszeć, co ty? To jakieś dzieciaki pewnie pod bramą.
Cicho, cicho.
Nie, stary, dzieciaki pod bramą krzyczą na pewno. To nie w tą stronę, nie z tej strony w ogóle dźwięk się unosi.
No jak nie są strony?
No nie, nie z tej strony.
A ty gadasz za głupoty.
No mówię ci, no stary, przecież tu... To pewnie ktoś jest tam na dole. Nie, stary, chodź, dawaj pogadamy jeszcze, no chodź.
Przestań, przestań ściemniać.
Nie, nie ściemniam, no chodź, słyszysz? Kamuś.
Agata?
Kamuś, jaka Agata? Nie, tam nie ma Agaty, Kamuś.
Już, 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 kochanie. Co ty zrobiłeś?
Ale jak ja zrobiłem? Ja nawet nie wiedziałem, że ona tutaj jest. Ona wsiada do taksówki, na moich oczach widziałem, jak ona wsiada do taksówki, stary.
Jak to tworzyć?
Mówię ci.
Agata?
I zobacz, i, i zobacz z kim one...
Co się stało? Co ty robiłeś, Karzeł? Co jej zrobiłeś? Co jej zrobiłeś, gnoju?
Dobra, uspokój się, uspokój się. A co ty tutaj robisz, jak ty do taksówki wsiadałaś?
Co ty zrobił?
Co ty robisz? Co tutaj robisz? Ona do taksówki...
Wy jesteście nienormalni.
Ona do taksówki wsiadała.
Wy jesteście nienormalni.
Weszła do tej szopy.
Wy jesteście nienormalni. Kto to zrobił?
No, nic, stary.
Kto to zrobił?
Ona wsiadała do taksówki, naprawdę nie wiem.
Kto to zrobił?
Nie mam pojęcia.
Kto to zrobił, się pytam!
Ale ja nie wiem, stary.
Pokaż nagrania.
Nie, stary, ja nie wiem, kto to zrobił.
Pokaż nagrania.
I... Niech ona ci wszystko wytłumaczy, ja nie mam pojęcia.
Pokaż nagrania.
Niech ona ci wytłumaczy te es em esy i wszystko.
No co, dlaczego tutaj przyszedłem?
Wiola, Wiola, musisz naprawdę stąd uciekać. Ja jeszcze nie, widzia nie widziałem jeszcze Kamusia takiego zdenerwowanego, naprawdę.
Dlaczego? Bo?
Bo co, bo chyba zamknęliśmy jego dziewczynę w szopie i cały dzień mu przykrzyliśmy, a jeszcze...
No, no musisz uciekać, no.
A dlaczego ja mam uciekać? Wszyscy jesteśmy winni.
Dla... Ale dlatego, że ty mu powiedziałaś, że powiedziałaś jego dziewczynie, żeby z nim zerwała.
Dla...
I to o to chodzi, o
Dla...
Dobra, ale wy mi w tym
ciebie.
Ale dla naszego dobra,
pomagaliście, ty byłeś z nim.
Tak, a my to spróbujemy jakoś załagodzić.
ale chyba lepiej, żeby jedna osoba
Le...
Ale w ogóle dlaczego on się o tym dowiedział?
ucierpiała.
Co ty zrobiłeś?
Dowiedział się, no bo usłyszał...
To wszystko przez ciebie!
Nie, bo usłyszał krzyki.
Tak, nie? No i dlaczego w ogóle wyszłeś z nim na dwór?
Musisz uciekać.
To dlaczego Maciek pozwolił jej krzyczeć?
Musisz uciekać.
Pozwoliłeś się krzyczeć.
No tak, mogłeś jej
No co miałem mieć?
To jest użyteczny!
zakleić japę i tyle.
Musisz uciekać, nie możemy wszyscy ponieść za to konsekwencji.
Mogłeś jej... Dobra, Wiola, naprawdę. Uciekaj, uciekaj, zostaw ten telefon, my to wszystko ogarniemy, słyszysz?
Wszyscy, to jest wszystkich nasza wina.
Nie, musisz uciekać.
Tak, ja mu napiszę, że to jest wasza, nasza wina, ale ja stąd wychodzę, bo ja nie mogę.
Dobra, nie ma czasu na kłótnię, Wiola. Wychodź z tego domu, my to załagodzimy, szybko.
I to jest wszystko wasza wina!
Nie, no uciekaj.
Maciek, musimy to ogarnąć.
Tak, to też wasza, bo wy nie umiecie niczego dopiąć do
Uciekaj. My
Dobra, Wiola, uciekaj, bo on tu zaraz przyjdzie, szybko!
końca!
Gościu, trzeba wszystko kurwa na tą idiotkę, Wiolkę tę paczkę rzucić, rozumiesz?
No nie, ale nie, dobra, nie mów masz idiotka, ale po prostu Wiola przesadziła.
Co, no ale trzeba coś zrobić, musimy się z tego wybronić.
No bo Wiola przesadziła w es em esach, stary.
Co ona tam jej pisała?
No, napisała, że koniec z nimi, że ona wraca do Stu i w ogóle, no, no troszeczkę za mocno ogólnie napisała i moim zdaniem i tak, i tak, i tak, Kamuś jest...
Jakim cudem on w ogóle tam doszedł? Jest. I dlatego ona też... Jeszcze ona się darła.
Tak, ale Kamuś jest i tak na nią najbardziej wkurzony, więc nas jeszcze, prze, wiesz, da, da radę przemilczeć, ale no...
A co ja mam powiedzieć, że co ja tam robiłem?
No nie wiem, no powiedz, że po prostu tam siedziałeś wcześniej czy coś byłeś i akurat y, zamknęła cię razem z nią i tyle.
Ale ona tam...
Sam też chciałeś się wydostać, musimy coś wymyślić.
Dobra, no w sumie tak zrobię. Musimy wszystko na nią rzucić, no bo i nie mamy innej opcji.
No zrzucimy, zrzucimy. Jak coś, no to... No trzeba, to trzeba. Zrobimy to, co trzeba.
Adam, to no wiesz, to wszystko, wszystko jej wina, no co, co my mamy robić?
No tak, to, to wszystko właśnie Wiola i nie rozumiem, dlaczego ona tak...
Wynoście się z mojego domu. W tym
Ale...
Ale
momencie wynoście się z mojego domu.
Czemu, stary?
przecież my nic nie zrobiliśmy, o co chodzi?
Zrobiłeś, dotykałeś mnie. Prób- dobierałeś się do mnie, dobierałeś się do
To Wiolka mi kazała wszystko.
A tam było ciasno, to na pewno...
mnie.
Wiolka!
Dobra, już nie zmyślaj, na pewno było ciasno po prostu i dlatego ciebie dotykał.
A ty przy we wszystkim też maczałeś paluszki.
Nieprawda, właśnie nie!
Dobra.
Wina Wiolki.
Nie, stary, a, ale, ale posłuchaj, właśnie...
Jak wina Wiolki?
No to ona, a widzisz ją tutaj gdzieś, jakbyśmy byli winni, to chyba byśmy nie zostali tutaj, nie?
No właśnie, dlaczego Wiola uciekła? Dlaczego uciekła?
Zabrała mi telefon.
Ukradła ci telefon?
No przecież to ona wszystko zrobiła.
To ona pisała te es em esy?
No tak, dlatego chcieliśmy też z tobą porozmawiać, no próbowaliśmy, my chcieliśmy jakoś łagodniej, okej, chcieliśmy troszeczkę uprzykrzyć dzień, ale łagodniej, nie tak bardzo. Nie chcieliśmy takiej...
Dobra, ona wylatuje z tego kanału. Jeżeli wam kazała, rzeczywiście się dowiem. Jeżeli wam nie kazała, to wy też lecicie.
No ale przecież byśmy tu nie siedzieli, no mówię ci.
Ale spokojnie, stary, ochłoń.
Już dawno bym uciekł.
Ochłoń i chodź, może zostań na chwilę, chcielibyśmy z tobą, ale chcielibyśmy z tobą na osobności pogadać.
Nie, nie będę w ogóle z wami rozmawiać, bo wiem, że ty w jakimś, jakimś stopniu współuczestniczyliście.
No ale owszem,
Ale to chodź pogadaj z nami na osobności.
Nie będę z wami
Stary,
nagrywaliśmy coś.
rozmawiać.
stary, ale ty też w jakimś stopniu spójrz, że ona to wykorzystuje to wszystko. Ona ciebie wykorzystuje.
Nie wykorzystuję.
Zauważ, wykorzystuje, stary.
Nie wykorzystuję, stary.
Stary, no mówię ci.
Nie wykorzystuję. Nie wykorzystuję, rozumiesz? To wy mnie wykorzystujecie w tym momencie, że zamykacie moją dziewczynę w szopie.
Wykorzystuje.
Chodź.
Normalnie ludzie tak się nie zachowują.
I Karzu, jeżeli dowiem się, że dobierałeś się z własnej woli, to jeszcze to zgłoszę.
No nic nie robiłem, mówię ci to po...
Jeszcze to zgłoszę, mały zboczeńcu.
Mówiłem, że to Wiolka.
Dobierałeś się do niej?
Co?
Dobierałeś się?
Nie, no co ty.
Co Maciuś, chyba czas zakończyć ten odcinek, bo już nie ma co im, nie ma co uprzykrzać im tego dnia.
No trzeba zakończyć.
Jak on, wiesz, że jak on to zobaczy.
Jeszcze nas wyrzuci i co my wtedy <laughs> zrobimy?
Dlatego trzeba szybko wysłać te pliki, żeby on teraz tego nie obejrzał, a później będziemy, zabierzemy mu telefon, cokolwiek. Przez kilka dni nie pozwolimy mu w ogóle zajrzeć na YouTube'a. Nie będzie mógł tego zobaczyć.
No to, no to tak jak mówisz, trzeba zabierać telefon.
Powiemy mu, że my, żeby on sobie odpoczął i my będziemy się kontaktować z montażystą. On nie, mo- nie ma prawa na razie. Przecież my będziemy mieli tak przesrane, stary. Drodzy widzowie, no, przepraszamy was, niestety nie udało nam się wyrzucić tego glonojada z tego domu, ale to nie jest ostatnia próba i jeszcze to zrobimy na pewno. <laughs> Prawda, Maciuś?
No będzie trzeba, no nie pozwolimy, żeby tu była.
Będzie trzeba. Ale nie wierzę, że Kamuś stał się takim pantoflem. Nie wierzę w to. Jak można dać się tak zmanipulować? Dla mnie to jest chore. Rozumiem miłość, okej, zau- zauroczenie mniejsza, ale aż tak? To jest przesada, no przecież to widać, widać gołym okiem, że ona go wykorzystuje, stary.
Nie wiem, ja nie ogarniam tego.
Ja tego tak nie zostawię, ty tego tak nie zostawisz, Wiolka tym bardziej.
No widać.
I Dredziarz tak samo. Więc taki sam czerwony przycisk, jak widzicie na paluszkiem, zostawcie tam na dole. Jeszcze raz was przepraszam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.